Tomasz Kaczyński, dzień dobry. Zapraszam na magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. W gminie Lubicz inwestycje idą pełną parą. W Lubiczu Górnym trwa remont najstarszej ulicy Lipnowskiej, a 11 października planowane jest rozpoczęcie robót budowlanych związanych z przebudową dróg w Lubiczu Dolnym, Cichej, Spokojnej oraz Źródlanej. Zgodnie z projektem czasowej organizacji ruchu w pierwszej kolejności ma nastąpić przebudowa ulicy Spokojnej. Podczas prac będą utrudnienia i czasowy zakaz wjazdu na ulicę Spokojną od strony ulicy Dworcowej. Wraz z postępem prac organizacja ruchu będzie zmieniana, dlatego Urząd Gminy prosi o uważne obserwowanie znaków. Wymienione ulice zyskają nową nawierzchnię z kostki betonowej i ażurowych płyt betonowych. Wykonawcą robót jest Zakład Usług Drogowych Marszal z Torunia. Podpisanie umowy nastąpiło 29 czerwca bieżącego roku. Do zadań wykonawcy należało także opracowanie projektu. Wartość umowy to prawie 700 tysięcy złotych. Prace mogą potrwać do końca 2023 roku.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
W ubiegłym tygodniu wójt Marek Nicewicz podpisał umowę na przebudowę kolejnych trzech ulic w Krobi. Nową nawierzchnię zyskają Sportowa, Pod Dębami i Olimpijska. Gmina szykuje się także do modernizacji ulicy Magnoliowej w Lubiczu Dolnym. Przetarg na rozbudowę ulic w Krobi systemem Zaprojektuj i Buduj wygrała spółka Transbruk Barczyńscy, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Pigrzy. Ten sam wykonawca jako jedyny złożył także ofertę w przetargu na budowę ulicy Magnoliowej w Lubiczu Dolnym. Dlatego po podpisaniu umowy w zakresie rozbudowy dróg w Krobi odbyły się negocjacje dotyczące inwestycji w Lubiczu Dolnym. Obecnie gmina czeka na ofertę dodatkową od wykonawcy, która pozwoli zakończyć procedurę przetargową dla tej części zadania. Gmina Lubicz na przebudowę wymienionych ulic pozyskała ponad 2 600 000 złotych z programu rozwoju obszarów wiejskich. Dlaczego zostały wybrane akurat te ulice? Wójt Marek Nicewicz wyjaśnia, kryteria naboru wniosków kwalifikujących się do dofinansowania zakładały przebudowę dróg nieutwardzonych, które jednocześnie mają połączenie z drogą wyższej kategorii, np. powiatową czy wojewódzką. Dodatkowo, co istotne, w obrębie przebudowywanej drogi powinien znajdować się obiekt użyteczności publicznej. W przypadku ulic w Krobi mamy połączenie z drogą powiatową i świetlicę wiejską, a w przypadku Magnoliowej w Lubiczu Dolnym piekarnię oraz pośrednio drogę wojewódzką i dworzec kolejowy.
Zarówno w Krobi, jak i w Lubiczu Dolnym zostanie wykonana pieszojezdnia z kostki betonowej o szerokości 5 metrów, a także m.in. zjazdy do posesji indywidualnych, dojścia do bramek i pobocza. Zakończenie robót budowlanych na ulicy Magnoliowej w Lubiczu Dolnym, gdzie zostanie wykonana także kanalizacja deszczowa, planowane jest w połowie 2024 roku. Roboty budowlane w Krobi rozpoczną się po opracowaniu dokumentacji projektowej i uzyskaniu niezbędnych decyzji. Zakres prac jest bardzo duży, dlatego ulice po przebudowie zostaną oddane do końca pierwszego kwartału 2025 roku.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
29 września w Gronowie odbyła się wizyta studyjna 30 przedstawicieli ośrodków pomocy społecznej z województwa śląskiego, którzy oglądali gruntownie zmodernizowany i zaadaptowany na potrzeby społeczności lokalnej budynek byłej szkoły jako wzorcowy przykład realizacji usług społecznych. Jesteśmy dumni z tego, że podejmowane przez naszą gminę przedsięwzięcia na rzecz mieszkańców stanowią inspirację dla innych, mówił wójt Marek Nicewicz. Przypomnijmy, że teraz pod jednym dachem mieści się tu dzienny dom Senior Plus, filia Biblioteki Publicznej oraz oddziały przedszkolne, a w sąsiedztwie kończy się właśnie budowa zupełnie nowej instytucji Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Wizyta została zorganizowana przez Stowarzyszenie Europa Kujaw i Pomorza na zlecenie Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej Województwa Śląskiego w ramach projektu Kooperacja 3D.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Referat Rolnictwa i Ochrony Środowiska Urzędu Gminy Lubicz zaprasza przedszkolaków i uczniów z gminy Lubicz do udziału w konkursie plastycznym Nasza Gmina, Nasze Środowisko, Cuda z recyklingu. Na pracę, czyli bombki z materiałów wtórnych, urząd czeka do 30 października, a na dzieci i młodzież czekają atrakcyjne nagrody. Regulamin konkursu znajdziecie na www.lubicz.pl. Za uwagę dziękuję. Tomasz Kaczyński. To był magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.